Świecka biblioteka doczeka się w 2014 roku nowej siedziby. Jej pracownicy postanowili zachęcić mieszkańców Świecia do zgłaszania pomysłów i marzeń dotyczących budynku.
Zwracamy się do mieszkańców Świecia z propozycją, by nadsyłali nam, donosili nam swoje pomysły, opinie, projekty dotyczące nowego budynku biblioteki. Oczywiście nie obiecujemy, że wszystkie te pomysły zostaną zrealizowane, ale na pewno będziemy je analizować, rozpatrywać. No i jest szansa, że właśnie teraz, jeszcze przed etapem projektowania, będzie można coś wykorzystać. Chcemy, żeby mieszkańcy poczuli, że to będzie ich biblioteka, że to będzie ich miejsce, w którym również mogą zaproponować coś własnego.
Czego pomysły mogą dotyczyć?
Nie chciałabym podpowiadać, natomiast paleta pomysłów może być bardzo szeroka. To mogą być pomysły dotyczące wystroju wnętrz czy zagospodarowania terenu wokół biblioteki, wykorzystania pomieszczeń w bibliotece.
Do biblioteki wpłynął już pierwszy, bardzo obszerny pomysł.
Tak, dzisiaj wpłynął pierwszy pomysł i to bardzo poważny, bo to jest cały projekt biblioteki. Przyznaję, że jesteśmy zaskoczeni, że po pierwsze, że tak szybko odzew nadszedł i że to tak dokładny pomysł, bo to jest rozrysowany projekt, może bez szczegółów technicznych jeszcze, ale już dokładne rozmieszczenie pomieszczeń, wygląd budynku, także poważna rzecz.